Piotra poznałam w klubie. I ogólnie to było tak, że było jakoś 3 miesiące po rozstaniu z moim pierwszym chłopakiem, po około 2 latach. Myśmy byli 2 lata i on ze mną zerwał miesiąc przed drugą rocznicą, bo stwierdził, że nagle mnie nie kocha. No ale ja ogólnie już miałam 18 i umówiłam się z koleżankami do tego. Umówiłam się z koleżankami, że przyjdą do mnie tutaj do mieszkania i się razem wina. Z koleżankami z podstawówki. No i umówiłyśmy się, wiecie, razem sobie popiłyśmy to winko. I one mówią, że one ogólnie muszą już zawijać.
Ile miałaś lat?
Co?
Ile miałaś lat w tym momencie, jak opowiadasz tę historię?
18. 18.
Nie, bo tak w momencie, jak wspomniasz o koleżankach z podstawówki, jak trochę nabrałem podejrzeń dziwnych.
Koleżanki z podstawówki, z którymi chodziłam do podstawówki.
A. To kontynuuj historię, sorki, że przerwałem.
No. I ten, i czekaj. Bo się no i one powiedziały ogólnie, że one już ogólnie muszą zawijać, bo zaproponowałam, że może dziś pójdziemy do jakiegoś klubu albo coś. One nie, bo my musimy już zawijać.
Tylko odrobić. Pomalować kredkami.
Tak, czyrkę. Tak. Jajeczka na Wielkanoc. To był ogólnie ostatni piątek, to był chyba ostatni piątek grudnia to był chyba jakoś.
No wiesz.
No i ale one mi powiedziały, że takie dwie inne koleżanki są razem w klubie, w tak zwanym hormonie. No i powiedziałam, no dobra, no to pójdę do nich, pobawię się. I poszłam tam do nich, spotkałam się z tymi dziewczynami, no i byłyśmy sobie na parkiecie, tam piwo piłyśmy i ogólnie ja od razu zauważyłam Piotrka, no bo był od razu w moim typie jakby, nie? O, znowu przyszedł. O kurwa, on przeskoczył chyba!
Nie, <laughs> ale widziałem to. Ja też przestraszyłem, tak troszeczkę zamarłem.
O Jezu. I ten, i czekaj, bo się zestresowałam.
<laughs> Nie tylko ty. Mi autentycznie oko załzawiło w momencie, jak widziałem, jak on skacze.
Tak. No i właśnie w tym samym momencie właśnie Piotrka zobaczyłam na parkiecie i od razu mi się spodobał, bo my tańczyli, on był z jakimiś kolegami, ale jakoś nie bardzo zwracał na nas, znaczy się wie, myśmy tam gadali, później poszliśmy na drinka wszyscy razem, ale on tak nie bardzo zwracał w ogóle uwagę na mnie czy na kogokolwiek. Do tej pory nie zapomnę, jak poszliśmy tam do góry, bo tam dwupoziomowy był, ta knajpa była dwupoziomowa, u góry był bar. Poszliśmy do góry, no i chłopaki się pytają, czy chcemy jakiegoś drinka. Ja ogólnie podziękowałam, koleżanka wzięła. Nie no, zauważyć zauważył. Dobra, ho w kimę. Zauważyć zauważył, ale nie ten, ale nie...
Nie przejął się za bardzo. No i on <laughs> w pewnym momencie stwierdził, dobra, ja idę na chatę. I moja koleżanka go jeszcze, Ola, ona też w ogóle Ola, ona zatrzymała go i ale ty się dzisiaj ubrałeś, bo miał taką błękitną koszulkę. Ty, a ty dzisiaj ubrałeś koszulkę pod kolor oczu, nie?
Tam koszulkę? Ty, a ty dzisiaj ubrałeś koszulkę pod kolor oczu, nie?
On się tak na nią spojrzał, wiecie, już taki w dosyć ciekawym stanie.
On się tak na nią spojrzał, wiecie, już taki w dosyć ciekawym stanie.
No. I se poszedł.
No.
<laughs> A jego...
I se poszedł.
O, Mariusz, w końcu.
A jego... O, Mariusz, w końcu.
I ten. I sobie poszedł w ogóle.
I ten. I sobie poszedł w ogóle.
Bez żadnego numeru, bez niczego. Myśmy tam jeszcze z tymi chłopakami siedziały.
Bez żadnego numeru, bez niczego. Myśmy tam jeszcze z tymi chłopakami siedzieli.
No i się pytają, co tam robią, co robimy. Ja mówię, no chodzę do technikum samochodowego, a jego kumpel już taki najebany, ale ty się chwalisz czy żalisz? Ja, kurwa, z kim ja rozmawiam? Dobra, chuj. Ja się już... A to jest ten, Konrad. No chodź spać!
Ja już idę. Sorki, chciałem mitycznemu już odpisywać. <laughs>
I ogólnie impreza się skończyła, poszłam na chatę. Za tydzień znowu poszłyśmy, ale ogólnie ich nie było. Nie było ich i stwierdziłam, dobra, odpuszczę sobie. Nie ma sensu się tam, wiecie, interesować, skoro nie przyszedł.
Odpuszczę sobie. Nie ma sensu się tam, wiecie, interesować, skoro nie przyszedł.
No ale koniec końców i tak przyszedł, ale jakoś tak tydzień później przyszedł, ale też jakoś nie gadali.
No ale koniec końców i tak przyszedł, ale jakoś tak tydzień później przyszedł, ale też jakoś nie gadali.
Co ja z tym zrobiłam? Aha, nie gadaliśmy.
Co ja z tym zrobiłam? Aha, nie gadaliśmy.
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. I ten, jest żarcie, o, zjem ci za żarcie.
I ten, jest żarcie, o, zjem ci za żarcie.
I ten, i wodę jeszcze. I dopiero za trzecim razem ogólnie poszłam z moją siostrą do tego samego klubu.
At least it's clean.
I do tego samego klubu poszłam. No i Piotrek znowu był, no to tam zaczęliśmy razem tańczyć. Ja się ogólnie śmieję, że on był najebany, ja byłam najebana i tak jakoś wyszło. Tak. I ten. Ale ogólnie nie dał mi swojego numeru. Po prostu wyszedł z klubu, ja w sumie zapomniałam o tym, żeby dać mu swój numer. On mi nie dał swojego. Ja tylko wiedziałam, że to było w piątek i ja tylko wiedziałam, że on w niedzielę gra koncert w takiej galerii Gryf na Wośpie. Ja jak ta, kurde, prawie że stalkerka, <laughs> Prawie że stalkerka. Wlazłam na stronę tego gryfu. Wszystkie zespoły przeszukałam na Facebooku. Po kolei każdego członka zespołu oblukałam na Facebooku, aż w końcu go znalazłam i napisałam do niego. No i w sumie tak wyszło, że poszłam na ten koncert, przyniosłam mu bigos, którego i tak koniec końców nie zjadł. No i to w styczniu było jakoś, 15 stycznia i w sumie już w maju razem mieszkaliśmy. I tak wyszło.
Boże, to było takie proste pytanie, a odpowiedź tak rozbudowana, że aż mi żal było przerywać. Aż specjalnie się zalogowałem na Twitcha, dałem ci obserwację, zacząłem pisać sobie na czacie.
<laughs>
A Bigos dalej stoi w gablocie i prosto. <laughs>
Nie, nie ma już bigosu. Niestety już bigosu nie ma.
Co robimy?
No dokończę tylko te lampy
Oki.
przy drzwiach i będziemy szli tam, gdzie jest gaz. Tak myślę.
Może to ci jeszcze za jakieś pytanie proste zada.
No bo szaman odebrał story time. Dlatego. Kurwa, się zblokowałam.
Ale piękna historia.
No nie?
Słyszałem z zapartym tchem. Ja
Ale ty już ją słyszałeś przecież, więc o co ci chodzi?
nie słyszałem tej historii w taki sposób, jaką opowiedziałem.
No ja w skrócie mówię, że spotkaliśmy się w klubie, ja byłam najebana, on się najebał i tak wyszło.
Wiesz, nie wiem dlaczego, ale jak wiesz, mówisz, no on był najebany, ja byłam najebany i tak wyszło, że mam żółwia.
<laughs>
<laughs> Tak nie wiem, to mi najbardziej pasuje do tego.
Probably what bottled water is.
<laughs>
Ale tylko szaman, powiedz mi proszę, czy to jest ironicznie? <laughs> Czy faktycznie było warto zbierać te 15 tysięcy? <laughs>
Tam chyba uzbieram i zadam ci kiedyś pytanie.